Czyściec. Film o tym, nas czeka po śmierci. Co nas czeka po śmierci? Na każdego człowieka przychodzi taki czas, kiedy zaczyna sobie zadawać to pytanie. Jedni dzielą się rozterkami z bliskimi, inni zostawiają je dla siebie, ale chyba nikt nie jest od nich wolny. Dla ludzi wierzących sprawa jest jasna i oczywista, inaczej jest z wątpiącymi. Czas świąteczny to dobry moment, by obejrzeć film poruszający tę tematykę. To Czyściec. Konsultantami filmu było grono wybitnych międzynarodowych teologów oraz naukowców, od lat badających stan świadomości człowieka w momencie śmierci ciała. Zdjęcia do filmu zrealizowane zostały w Polsce, Francji, Włoszech i USA. W roli głównej wystąpiła Małgorzata Kożuchowska. Partnerują jej M. In, Filip Tłokiński, Kamila Kamińska, Marcin Kwaśny, Ida Nowakowska, Olga Bończyk, Henryk Gołębiewski i Maria Niklińska. W czasie wizyty u znajomych, Fulla Horak, Małgorzata Kożuchowska, poznaje kobietę, której niezachwiana wiara w Boga robi na wszystkich ogromne wrażenie. Spotkanie to odciska piętno na Fulli i zmusza ją do duchowych poszukiwań i powrotu do wartości, które odrzuciła przed laty. Pewnej nocy, pogrążona w modlitwie, Fulla doświadcza objawienia. Ukazuje się jej Magdalena Zofia Barat, zmarła 70 lat wcześniej założycielka Zgromadzenia Najświętszego Serca. To pierwsza z dusz świętych opiekunów, które będą nawiedzać mistyczkę. Kolejne, w tym Jana Bosko, Teresy od Dzieciątka Jezus czy Joanny d'Arc, odkryją przed kobietą niezwykłą wiedzę na temat nieba, piekła i czyśćca. Wszystkie te doświadczenia Fulla opisze w swojej książce Piękna Pani w rozdziale Zaświaty. Przed nami jeden z niewielu filmów o tematyce religijnej podejmujących ją w taki sposób, a nie poprzez odtwarzanie losów biblijnych postaci. Jak uzyskać odpust zupełny za duszę pokutującą w czyśćcu? Poradnik. Co dzieje się z nami po śmierci? Niedziela, 20, 20, TVP1.